Pewien facet znajduje na pustyni starą lampę. Pociera ją i wychodzi z niej dżin, który mówi.
Jako że mnie uwolniłeś, spełnię twoje jedno życzenie.
Facet więc wyjmuje z kieszeni mapę i pokazuje ją dżinowi.
Widzisz te dwa kraje? Walczą ze sobą od wieków. Chciałbym, by w końcu przestały.
Stary, nie da rady. Te państwa są ze sobą tak skłócone, że nic nie mogę zrobić.
No to facet wyciąga z kieszeni zdjęcie i również pokazuje je dżinowi.
To moja żona. W takim razie chciałbym, byś sprawił, by była najpiękniejszą kobietą na świecie.
Dżin wzdycha ciężko i mówi.
Dobra, pokaż tą mapę.
Siedzi sobie para rodziców przed telewizorem i oglądają mecz. Stary pije piwo i je orzeszki, a stara go zasypuje pytaniami.
A kto to jest ten w czarnym? A dlaczego oni biegają? A dlaczego ci drudzy nie mają swojej piłki?
I tym podobne. Komentator też pieprzy i stary wkłada sobie orzeszki do uszu. Cisza, spokój, a co się dzieje widać w T V. Mecz się skończył, stary chce wyjąć orzeszki, a tu lipa. Nie może wyjąć, więc skacze na jednej nodze. Matka wpada w histerię. W tym momencie do domu wchodzi córka z chłopakiem i widzą jazdę. Ojciec skacze na jednej nodze, matka lamentuje. Dramat. Więc chłopak mówi.
Wsadzę pani mężowi dwa palce do dziurek w nosie. Mąż nabierze powietrza i napnie się mocno, to orzeszki same wystrzelą pod ciśnieniem.
Tak zrobił. Stary się napiął, a orzeszki wyskoczyły. Mama zadowolona pyta chłopaka.
Och, jaki pan zdolny i pomysłowy! Czy zastanawiał się pan, kim będzie?
A ojciec, patrząc na chłopaka, mówi.
Sądząc po zapachu palców, to naszym zięciem.